Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada po raz trzeci.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Już blisko cel. Już prawie koniec. Już widać dwa stojące krzyże złoczyńców. Żołnierze poganiają Jezusa, by wspiął się szybciej. Skalista ścieżka okazuje się za trudna. Przewraca się po raz trzeci. Ale to już inny upadek niż dwa poprzednie. Odwraca się za siebie i widzi, jak wiele drogi już za nim. To dodaje mu sił.
Tato, u mnie też czasem tak bywa, że mam wszystkiego dość. Że nagromadzi się tyle trudnych spraw i przykrych doświadczeń, że naprawdę nie daję już rady. Wydaje mi się, że już zawsze tak będzie. Pomóż mi w takich momentach patrzeć wstecz na drogę, która już za mną, na to wszystko, co dałem radę zrobić. Teraz też dam radę.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.